Jednogłośnie zwycięzcą vouchera na darmową budowę domu organizowaną przez firmę Dom25tys została...
Pani Agnieszka Zegadło.
Gratulujemy.
Gratulujemy.
A gdzie brawa?
Brawo. I werble. Drrr.
Dobra, to teraz jak ogłosiliście zwycięzcę, no to teraz trzeba budować.
To się Budujemy!
Ja w to wchodzę.
Budujesz ze mną?
My jako komisja przyjedziemy na wianek.
Tak. Tak. O! Na wianek przyjedzie.
A pan nagrywający będzie stawiał. Będziemy kontrolować budowę jako komisja, czy wypełnia swoją pracę prawidłowo.
Przecież to nawet nie wiesz, jak prawidłowo się wypełnia pracę na budowie.
No nie idź, to wszystko będzie źle.
<laughs>
Dowiemy się. Ważne, że pani Agnieszce najbardziej się należy. Ze wszystkich.